Zastanawiasz się, czy kurs nauczycielski jogi jest dla Ciebie? I uważasz, że jeszcze nie jesteś dostatecznie rozciągnięty i wiele asan nie jest w Twoim zasięgu w danym zakresie. I znowu chcesz odłożyć to na później. <laughs> A myślisz, że jak urodziłam swoje pierwsze dziecko, to wiedziałam, jak je wychować? Cały czas się tego uczę. To jest piękny rozwój. To nie jest ważne, jakie masz zakresy. Być może cały czas stoisz niestabilnie na głowie. To nie ma znaczenia. Liczy się Twoja pasja. To, czy w Twoim serduchu klika Ci, że tak, ja chcę innym przekazywać to, co dla mnie jest tak dobre i co mnie rozwija. Wiedzę zawsze możesz pogłębić. Praktykę będziesz rozwijać całe życie. Więc jeśli masz wątpliwości, czy kurs nauczycielski jest dla Ciebie, to tak jest.